Cała inwestycja Nowe Przylesie z nowym inwestorem, firmą Sindbad Dom, rozpoczęła się już ponad rok temu. Od tego, że po raz pierwszy w naszej historii firmy mogliśmy uczestniczyć w działaniach na, na etapie projektowania, współtworzyć ten projekt poprzez nasze doświadczenie jako wykonawcy robót budowlanych. W naszym wypadku jest to prawie czterdzieści lat na rynku polskim i zagranicznym. Teraz jesteśmy na etapie rozpoczęcia robót ziemnych, wylewania już chudych betonów pod płytę fundamentową. Mamy wykonane już praktycznie dwa wykopy pod budynek A i B. Jest rozkładane zbrojenie na budynku B. Mamy tutaj dwa budynki, budynek A, w którym znajduje się sześćdziesiąt sześć mieszkań, w budynku B znajduje się siedemdziesiąt jeden mieszkań. Łączna powierzchnia użytkowa tych mieszkań to jest ponad siedem i pół tysiąca metrów kwadratowych. Planowane zakończenie inwestycji jest pod względem budowlanym gdzieś przełom października, listopada. Do końca przyszłego roku dwa tysiące dwudziestego powinien być budynek już w pełni oddany lokatorom. Jesteśmy zadowoleni jako wykonawcy, że po raz pierwszy udało się stworzyć w Opolu taką grupę osób, które mają do siebie większe zaufanie i tworzymy tutaj wspólnie jako lokalne firmy, duże firmy z kapitałem, tutaj miejscowym potencjałem, ludzi technicznym wykształceniem, ludzi pracujących tu na miejscu, że potrafimy razem wspólnie jako tutaj na rynku lokalnym coś stworzyć, coś nowego, nową jakość w wykonawstwie.